Znowu dzisiejszy odcinek postanowiłem, że jeszcze sobie nagram, filmik i po prostu dokończymy to koszenie tego, to dokończymy te koszenie pszenicy, bo ono już mnie trochę irytuje. I trzeba to skończyć. Jak nie jeden odcinek tego nie skończy się tego, to można w drugi na przykład. No. Po prostu będzie. A dzisiaj chyba postanowię, że kupimy sobie też jak zdążę. I to. Jak zdążę to te pole zrobić, to najwyżej pojedziemy do skupu i kupimy nowy ciągnik. Zobaczycie, jaki to będzie. Tylko nie wiem, czy to będzie miał być mały, średni czy duży. Bo tego ciągnika można kupić w trzech wersjach. Tylko zobaczycie, jaki jest skup. To chyba... A nie, już wam pokazywałem, gdzie jest skup. A nie, nie pokazywałem, tylko że zawsze jeździliśmy tam. Jeździliśmy tam. Na dzisiejszym odcinku, który nie ty, tylko w tamtym dzisiejszym odcinku przejechaliśmy tym kombajnem. A w ogóle kto nie widział tamtego odcinka, to jest na moim kanale już. Już wylądował tam. Jak ten, co ląduje na moim kanale. Jak, nie wiem, czy wam mówiłem, ale jak skończymy to koszenie na polu pszenicy, to wtedy to pojedziemy na skup i kupimy ten nowy ciągnik.
No i mi się wydaje, że jakaś tapeta z tym ciągnikiem może by była. Tylko że ja nie wiem. A może już wam kupię ten ciągnik, ale nie zobaczycie, bo zrobię ten to. Musi być niestety. Trochę czasu trochę zwinęło te cięcie, ale tego chyba nie zauważycie. A jakbyście słyszeli u mnie to, jakbyście u mnie słyszeli to, że coś brzmi. Eś, to ja nie wiem. Jakbyście słyszeli takie brzmienie u mnie, to nie bójcie się, to nie wiem, co się u mnie dzieje, ale dzisiaj jest pochmurna u mnie w prawdziwym życiu to jakaś zachmurzona pogoda dzisiaj, dużo pada dzisiaj u mnie. A jak u was pada, czy jest burza, to napiszcie na dole w komentarzach, bo u mnie to się zapowiada, jakby miała być burza, bo słychać takie brzmienie. No jakieś brzmienie jest tu. Po prostu. Dobra, jeszcze. Aha. Jeszcze 2, 3, 2, 1, 2, nie no, dwa razy trzeba przejechać, albo nawet 3, 3 razy. Ja ustawiam, że 3 razy trzeba przejechać jeszcze.
Ja wy też obstawiacie. Znaczy nie obstawiacie w komentarzach, bo to tak wystarczy poczekać chwilę i zobaczycie, ile trzeba, ile tego to, ile tych jest jeszcze. Ja odstawiam, że... Dobra, ja odstawiam, że są jeszcze trzy, bo ja widzę takie coś. Tu. I czy to będzie prawda? I czy prawda? Dobra, zmieniam strategię chyba 4, 2. Jeszcze jeden raz trzeba przejechać. O! I widzicie? Jak się zmieściłem. Ja ładnie. Ja. A może... Dobra, ten ślad to nie róbcie na to. Czasem też tak się dzieje. Po prostu. A tak to się zakultywatoruje. Na następnym odcinku. Dobra, ja już jadę po tego ciągnika nowego. I się ciekawicie chyba. Nie przeminajcie, bo możecie pominąć tego ciągnika. Nie róbcie tego, kurczę. Kurde. Spadł mi ten telefon. Dobra, tylko odstawię tego kombajna. Piękny kombajn. Kurde, to jest na... Dobra, przez farmę przejedziemy. To jest atak mój. To mnie też irytuje te skręcanie takie. Już jedziemy. Pięknie.
I pyk. Już tu jest. Piękny ciągnik. A ja muszę aż wyjść. O. No a tak musiałem wyjść, ale widzicie. Jaki to jest w kole, zapomniałem. Tego nie czytajcie, bo to oszukuję. No nazwa ciągnika to było tutaj, tylko to jest zamazane. A nie będę się to włączać tego. Ale ładny. Nawet ma to. Chciałem John Deere'a, ale jednak to zdecydowałem. Oszukałem was, o nie, przepraszam. Ja nie mogę. A w ogóle muszę to jeszcze zrobię tutaj małe cięcie, tylko że on chyba jest taki duży, że ten ciągnik jest taki duży, że on nawet tu, on tu się nie, ledwo mieści na tej lawecie. Ciągnika zrobię swój piękny ciągnik, jedzie. A może ten ciągnik by wziął to? W ogóle trzeba też przetrząsać i zgrabić i za to zabelować tą łąkę. Pamiętacie tą łąkę jak pierwszy odcinek z farmy? Pamiętacie, jak kosiliśmy? Jakby co, nie będę jechać za szybko, bo wiem, ja już kiedyś jechałem szybko i mi ciągnik się nie widziałem, że ciągnik spadł. Jechałem na farmę, a on został na samym sklepie, bo spadł mi <laughs> przez to, że skręciłem za mocno. I on na bok się wywrócił. Po prostu. To się stało kiedyś. Ja.
Piękny ciągnik na farmie. Jest. Co mam jeszcze zrobić, bo mam jeszcze trochę czasu na to. Mam jeszcze 2 czy 1 minutę na coś. Może żeby przestawić, zaparkować i żeby znalazł sobie ładne miejsce. Bo to piękny ciągnik nowy. Nie chcę go uszkodzić. Choć ja tak za chwilę go uszkodzę. No i umiem z tej lewety zjeżdżać. Nie! Nie zjeżdżaj tak mocno. Ciągniku. Prawda, czy on tu się zmieści? Bo tutaj też się mało zmieści. Co, ale... Ja nie mogę, zapomniałem, myślałem, że... W ogóle to o czymś zapomniałem. O znajdce! Myślałem, że ją znalazłem, że ją ktoś to... Że ją to znalazł. Nie no! Takie coś brzydkie. To jest dla kultywatorów. W ogóle. Tylko znam sobie. Albo dla przyczep. Dla przyczep. Dobra, damy ci nowe wyzwanie troszkę. Jeżeli jesteś takim silnym i skrętnym ciągnikiem, to coś bym się mógł schować. O, tą przyczepę. Ta jest samotna. W ogóle trzeba kiedyś wreszcie to zrobić. Porządki na farmie. Będzie taki odcinek. Będzie taki odcinek z porządki na farmie. Będzie. Choć będzie chyba mało on trwać. Może on trwać 8 minut. Bo no chyba, że będę szukać miejsca, bo mi się nie zmieści. Wszystko się nie mieści. Więc ta przyczepa, ona jest tylko teraz to. A w ogóle poczekaj, bo jest ten kowaj, nie trzeba to. A ja muszę się żegnać w ogóle. Ja nie mogę! Dobra, to było wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja się żegnam, papa.